Witam Was, kochani widzowie, z tej strony Heven. Nasza przygoda z Black Myth Wukong dobiega powoli końca. Przed nami sekrety szóstego, a zarazem ostatniego już rozdziału z tej niesamowitej gry. Początek jest bardzo liniowy, a naszym zadaniem będzie dotrzeć do pierwszej kapliczki, a następnie pokonać fabularnego bossa, który da nam dostęp do naszego transportu, bez którego odkrycie wszystkich smaczków, ale też zwyczajnie dalsza podróż byłaby po prostu niemożliwa. Kiedy znajdziemy się już w posiadaniu chmurki, możemy zacząć eksplorację całkiem sporego terenu. Załóżmy więc sobie, że pierwsza kapliczka, którą odblokowaliśmy, będzie przez pewien czas naszą bazą wypadową. Wskakujemy na nasz obłoczek i lecimy cały czas prosto za duże drzewo. Za nim znajduje się skrzynia z pierwszym, może niezbyt istotnym jak na ten moment, ale za to bardzo ciekawym skarbem. Jest to komplet zbroi, który Wukong nosił na pierwszym pokazie gry w bodajże 2020 roku. Zbroja ta jest o tyle ciekawa, że za każdy kolejny relikt, jaki odblokujemy, łącznie z tymi w każdej kolejnej nowej grze plus, dostaniemy dodatkową obronę, co w połączeniu z odpowiednimi akcesoriami i duchem może nam dać nawet 900 punktów do obrony. Okej, teraz spędzimy trochę czasu na walce. Lecimy w lewo od kapliczki. Kiedy będziemy nad przepaścią, podążamy wzdłuż góry i przez rozlewisko. Z daleka powinniśmy dostrzec ogromny głaz. To właśnie nasz pierwszy przeciwnik. Za wygraną dostaniemy rdzeń umysłu i wyśmienitą złotą nić. Okej, pierwsza skamielina rozwalona, zostały nam jeszcze trzy. Od kapliczki tym razem na prawo i między dwiema skałami. Lecimy prosto i za niewielkim lasem powinien czekać na nas kolejny głaz do roztrzaskania. Nagroda ta sama. Znów od kapliczki, odbijając delikatnie na prawo, podążamy w stronę błyskawic. Na niewielkim placu znajdziemy trzeciego trującego wodza.
Okej, został nam ostatni. Z miejsca, w którym skończyliśmy walkę, wzbijamy się w powietrze i lecimy w kierunku ogromnej półki skalnej. Na niej między drzewami po prawej stronie znajdziemy ostatniego wodza do ubicia. Dobrze, rozgrzewkę mamy za sobą, idziemy upolować jaszczurkę. Droga bardzo prosta, bo od kapliczki cały czas przed siebie i nad przepaścią w dół. Bossa znajdziemy w wodzie. Tym razem prócz rdzenia umysłu i wyśmienitej złotej nici dostaniemy także kulę wodnej ochrony, nowe akcesorium. Kolejnym bossem będzie bestia wodnego drzewa, którą znajdziemy lecąc jeszcze bardziej na lewo od miejsca, w którym znajdował się pierwszy trujący wódz. Kiedy zarośnięty hipcio zaliczy zgon, lecimy zawalczyć z naszym bardzo dobrze znanym nam już przeciwnikiem, ogromną żabą. Droga do niej nie jest zbyt skomplikowana, bo od przepaści trzymamy się cały czas prawej strony, aż dolecimy do dość sporego jałowego placu. Żaba czeka na nas na jednej ze skał, a za jej pokonanie dostaniemy fragment niebiańskiego kamienia narodzin i kijankę. Jeśli pokonaliście wszystkie żaby w poprzednich rozdziałach, to powinniście mieć wystarczającą ilość kijanek, aby ulepszyć naszego żabiego ducha do maksymalnego poziomu. Mało tego, jest to jedyny duch w grze, który po upgrade'zie stanie się mityczny.
Żaba załatwiona, więc ruszamy na kolejny pojedynek. Tym razem zaskoczenie, będzie to kolejna kupa gruzu, czyli syn kamieni. Od naszej kapliczki lecimy więc nad przepaścią i lekko w lewo do niewielkiego jasnego punktu w oddali. Kiedy podlecimy bliżej, zobaczymy, że to właśnie nasz kolejny przeciwnik. Jeśli chodzi o nagrody, to też bez większego zaskoczenia. Rdzeń umysłu i wyśmienita złota nić. Pamiętacie matkę kamieni w drugim rozdziale i ojca kamieni w piątym? Można śmiało stwierdzić, że właśnie wymordowaliście całą rodzinkę. Gratuluję. Okej, żarty na bok, bo teraz lecimy na konkretnego bydlaka. Oczywiście kamiennego, no bo jakże inaczej. Najpierw jednak z miejsca, w którym jesteście, wzbijcie się w górę i zlokalizujcie duże drzewo ze złotymi liśćmi. Tam znajdziemy nową kapliczkę do aktywacji. Stąd znów wzbijamy się w powietrze i lecimy w kierunku suchych drzew. Tam na prawo i przez wąski przesmyk jedyną drogą. Po chwili powinniśmy się znaleźć na otwartej przestrzeni z ogromną skałą na środku. To nasz kolejny boss. Mówiłem, że spory? Po jego pokonaniu wdrapujemy się po nim na samą górę i oglądamy przerywnik z dobrze znaną nam postacią. Po wszystkim znajdziemy się w posiadaniu ostatniego skupiska, czyli skupiska świadomości. Aby zrobić z niego użytek, teleportujemy się do wioski Zodiaku i oddajemy wszystkie skupiska naszemu pieskowi Ksu. Ten wręczy nam za to tabletkę 5 skupisk, która automatycznie podwyższy nasze zdrowie, magię i wytrzymałość. Ostatnią rzeczą, jaką wam pokażę w tym poradniku, to lokacja najtrudniejszego bossa w całej grze, czyli El Ranga Święte Bóstwo. Przeciwnika, o którego wynikło w sumie to całe zamieszanie. Aby dostać się do miejsca, w którym przebywa El Rang, powinniśmy zaliczyć wszystkie poprzednie sekretne lokacje w każdym z rozdziałów, a także wykonać zadanie łowca skarbów w rozdziale trzecim. Jeśli trzymaliście się od początku tego poradnika, to powinniście być gotowi do drogi.
His steps you've trod from his eyes.
Pamiętacie, jak w trzecim rozdziale aktywowaliśmy kapliczkę w Wielkiej Pagodzie?
The circle has led you back.
Mówiłem wam wtedy, że jeszcze do niej wrócimy.
Have you gleaned the truths?
No to to jest właśnie ten moment. Przenosimy się do Wielkiej Pagody i wchodzimy po schodach.
Long has an old friend
Tu obejrzymy scenkę, po której znajdziemy się w ostatniej już sekretnej lokacji.
destiny right.
Tam na samej górze czeka nasz najtrudniejszy przeciwnik, chociaż jeśli chcecie ułatwić sobie z nim zadanie, zajrzyjcie do jednego z moich poprzednich filmów, który powinien się pojawić w tym momencie gdzieś na górze ekranu. Tam pokazuję, jak w bardzo prosty sposób rozprawić się z tym bossem. Gwarantuję, że zaoszczędzi to co niektórym trochę nerwów. Samą walkę, jak i sekretne zakończenie pozostawiam już wam.
Było mi niezmiernie miło tworzyć dla Was ten poradnik i opowiadać Wam o tych wszystkich sekretach w tej niesamowitej grze. Bardzo dziękuję za wszystkie miłe komentarze, subskrypcje i łapki w górę. Jesteście naprawdę świetni. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście sekcja komentarzy jest Wasza. Chętnie pomogę w miarę możliwości, a tymczasem ja już się z Wami żegnam i jak zwykle do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło, cześć!